Kolędowy Most. Cudowne spotkanie. Spotykamy się po raz trzeci. Jest nas coraz więcej. Przy słynnej kładce, która niegdyś dzieliła nasze dzielnice, a teraz je w sposób wyjątkowy, cudowny łączy. Za mną msza święta Roratnia. Spotkaliśmy się tu, wyruszając z naszych parafii, z Boguszowic Starych i z Boguszowic Osiedla. Połączyliśmy się tutaj, za mną, wspólnie razem, aby razem być, razem kolędować, razem dzielić się sobą i na chwilę zatrzymać czas w tym szaleństwie, które wokół nas się dzieje. Wyjątkowe, bo wszyscy jesteśmy razem.
Kolędowy Most, czyli tradycyjne, wspólne kolędowanie mieszkańców obu boguszowickich dzielnic, to wydarzenie, bez którego trudno już wyobrazić sobie przedświąteczny czas. Po raz trzeci wszystko zaczęło się od przepięknych procesji z lampionami z parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i z parafii pod wezwaniem Świętej Barbary, a kolędowanie poprzedziła niesamowita plenerowa msza roratnia. Świątecznej atmosfery dopełniła degustacja potraw przygotowanych specjalnie na tę okazję przez boguszowickie szkoły, przedszkola, instytucje, organizacje i stowarzyszenia społeczno-kulturalne. Po raz kolejny mieszkańcy Boguszowic przekonali się, ile radości daje przedświąteczne bycie razem. Po raz kolejny także każdy z obecnych mógł poczuć prawdziwą magię świąt.